O nie, proszę, pająku! Tylko nie ja, proszę! Kto tu jest?
Kamil, wyluzuj! <laughs> Ziomeczki, Chuck i nauczycielka zaginęli!
Nie możemy ich znaleźć na całym kampusie!
Co to za krzyki? Czemu nie jesteście na lekcjach?
A kto nas ma uczyć? Antonina Izolowna zniknęła!
Co ty mówisz? Jak zniknęła?
Wyszła z lekcji. Powiedziała, że nie na długo i nikt jej od tamtego czasu nie widział. A teraz usłyszeliśmy krzyk. Przybiegliśmy i leżała czyjaś torebka.
To jest torba Aminy. Kamil, jesteś pewny, że to jej?
Tak, to jej torebka.
No to niech ktoś zadzwoni do Aminy i zapyta, gdzie jest.
I już do niej dzwonię. To jej telefon. Boję się. Wiedziałam, że tak będzie.
Nie chcę umierać.
Bubble, nie histeryzuj. Już się wszyscy boją.
Tak, posłuchajcie mnie teraz uważnie. Jeśli myślicie, że wykorzystacie sytuację i jak wy to nazywacie, sprankujecie mnie, to nie zadziała. Już wam mówiłem, nasza szkoła ma niezawodną ochronę i żaden pająk nie da rady tu wejść. Jasne? Wszystko, rozejść się.
Ale panie dyrektorze, to nie jest żart.
Sprawdziłem wszędzie, nie ma Chucka ani nauczycielki.
A gdzie ten nowy, co boi się mikrobów?
Właśnie, wyszedł z kawiarni za Aminą.
Oszalałeś! Dlaczego ustawiłeś mnie na szafce? Boję się wysokości!
Podziękuj mi, że nie związałem cię jak twoich przyjaciół. Właśnie skończyła się lina. Ale okej, pójdę do sklepu z narzędziami i kupię nową, a potem się tobą zajmę.
Czego ty od nas chcesz? Dlaczego przybyłeś na kampus?
Jesteście moją kolekcją.
O czym ty mówisz? Jesteśmy ludźmi, a nie czymś, co można kolekcjonować.
A, możesz mnie wypuścić? Muszę chronić kampusu, inaczej dyrektor mnie zwolni. Nikomu nic nie powiem, słowo. Ty co, głupi? Nie. Nie martwcie się, w pewnym momencie nawet się do tego przyzwyczaicie. Będzie wam się wydawać, jakby to był tylko koszmar. A tak przy okazji wiecie już, kogo przyprowadzę następnego?
Mm. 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 Dobra, idę do domu. Mam dość siedzenia tutaj i drżenia ze strachu, że porwie mnie maniakalny pająk.
No co ty, nie idź na zewnątrz, to niebezpieczne!
A jak długo mam tu siedzieć? Chcę już do domu.
Może lepiej zostańmy tu i poczekajmy, aż policja wszystko załatwi.
Ja też uważam, że tak jest najbezpieczniej. Jest tu nas wielu, pająk nam nic nie zrobi. Zagramy?
Będziemy, ja powiem słowo, a wy będziecie musieli je zgadnąć.
Pająk.
Że co?
Pająk.
Maja?
Pałąk?
Nie, pająk. Pająk.
<laughs> Zając?
Pająk.
Gdzie Amina? Spokojnie, Kamil, nie wiemy, czy to on, czy nie. Ja wiem, że to on. Gadaj, dokąd ją zabrałeś. A co jeśli powiem, że nie wiem? To co mi zrobisz? Kamil, wyluzuj!
On jest szalony!
Co tutaj się dzieje?
Dyrektorze, znaleźliśmy winnego!
Tak? I gdzie on jest?
Tam leży!
Tak, więc to jakiś żart?
Nie, to nie żart. Na twarzy ma wypisane, że to psychol.
Skoro tak twierdzicie, musicie mieć na to dowody. Macie je?
Nie potrzebuję dowodów. Bez nich widzę, że to on.
Nie. Bez dowodów nie można nikogo nazwać przestępcą.
Czekajcie, w wiadomościach podano, że ten pająk ma tatuaż na ręce. Dlatego nosi rękawiczki, żeby nikt go nie zauważył.
Niech więc zdejmie rękawiczki i udowodni nam, że nie jest przestępcą.
Ściągaj rękawiczki.
Nie zrobię tego. Już mówiłem, że boję się zarazków. Gdzieś mamy twoje zarazki. Ściągaj je natychmiast.
Nowy. Myślę, że lepiej będzie, jak zdejmiesz rękawiczki. Wszyscy się uspokoją.
Okej. Jak trzeba, to zdejmę.
Ziomki, on nie ma tatuażu.
No i proszę, uspokoiliście się? Mam nadzieję, że teraz wam wstyd, że oskarżyliście niewinną osobę.
Możecie się nie martwić, ciągle mnie o coś oskarżają.
Nowy, idź się ogarnąć. A wy zostańcie tu. Musimy porozmawiać o waszym zachowaniu.
Lena.
Krowa?
Lena.
Glina? Ślina? Ślina, nie?
Lena.
Lina! Tak, ja to zgadłem!
Dobra, chwila przerwy. Idę do toalety, a potem dalej gramy.
Okej, idź, poczekamy tutaj. Chcesz, żebym szedł z tobą, żebyś się nie bała.
Nie, nie, nie trzeba. Toaleta jest tuż obok. Wątpię, aby czekał tam na mnie jakiś maniak.
Masz, weź to, na wszelki. Nigdy nie wiadomo.
Okej.
Ej, chodźcie, zagrajmy bez niej. Masz, Dens, twoja kolej.
Hej, hej. Mam nadzieję, że wszystko jasne.
Tak, panie dyrektorze.
Tak, panie dyrektorze.
No i świetnie.
Tosia zaginęła!
Co? Jak to zaginęła?
No tak, wyszła do toalety i już nie wróciła! Usłyszeliśmy krzyk, pobiegliśmy do niej, ale już jej nie było.
Ach, gdzie mój telefon? A, został w biurze. Pójdę zadzwonić na policję. Zostańcie tutaj, nigdzie nie idźcie i zamknijcie drzwi.
Na pewno zniknęła? Może jest gdzieś na terenie kampusu.
Dobra, gdzie ten telefon? Ach, jestem taki roztrzepany. Został w pokoju nauczycielskim. Co jest? Hej, otwórzcie drzwi! Kto mnie zamknął?
Poczekajcie na mnie.
Bubble, możesz chodzić normalnie?
Nie, nie mogę.
Bubble, dlaczego zachowujesz się jak dziewczyna?
Nie jestem dziewczyną, po prostu się boję. Nie chcę, żeby za rogu wyskoczył pająk i mnie związał.
Bubble, jesteś straszny cykor.
Sam jesteś.
Dobra, Bubble, mam tego dość. Idź z tyłu i nie przeszkadzaj.
Ponka, a gdzie Bubble?
Nie wiem, był tutaj. Może ukrył się gdzieś?
Bubble, wyłaź!
Dobra, mam dość stania na czatach, nie ma żadnego pająka. A gdzie w ogóle dyrektor i jego policja, co?
I co mamy dalej robić?
O, mam plan! Zagrajmy w fajną grę!
Ty co tak? Jaka gra? Zniknęła połowa kampusu.
Dobra, idziemy z puzzlem na zwiady, a wy zamknijcie drzwi i nikogo nie wpuszczajcie. Idziemy z wami! Nie pójdziecie z nami. Zostańcie tu i pilnujcie dziewcząt. O kurde, związał Babla! Musimy zobaczyć, dokąd go zabiera. Kurczę, wszyscy tutaj są! Mówiłem, że jest nienormalny!
Ziomki, zdejmijcie mnie stąd!
Dobra, wzywam policję.
Zaraz zadzwonimy, najpierw ich rozwiążmy, zanim pająk wróci.
Najpierw mnie zdejmijcie!
Amina, wszystko okej?
Tak, okej.
Dziękuję, Amina.
Aj, bolało! Mogłeś być delikatniejszy! Zamknij się albo znowu cię zwiążę. Dobra, dobra. Dziękuję. Aha, tak lepiej. A pani to chyba nie uratuje.
A to niby dlaczego? Szybko rozwiąż mnie!
Jak da mi pani piątkę z testu, to panią rozwiążę. I mi, i mi.
Nie dam wam piątki, ale mogę czwórkę.
Okej, czwóra też może być.
I co dalej robimy?
Co, co? Wynośmy się stąd! Czekaj, musimy uporać się z tym pająkiem. A jak? Mam jeden pomysł.
O nie, proszę! Pająku, nie, ja proszę, nie, nie, proszę, nikomu nie powiem, że cię widziałam! <laughs> Pomocy! Co, jeszcze nie wszystkich złapałeś?
Kikido w Dubaju!
Kikido w Dubaju!
A, a! Trochę się przewróciłaś, tak?
Wydałam dziewiętnaście tysięcy.
Wow, a kim są ci panowie? Kocham wszystkich subskrybentów! Lecimy!
Ziomki, cześć wszystkim! Oto nasz nowy vlog i lecimy do Dubaju, do hotelu Atlantis. To mój najulubieńszy hotel. Kamil, nie przeszkadzaj, nagrywam. Tak więc jest to mój ulubiony hotel i nie przyjechaliśmy tu nie sami. Są z nami ziomki z kampusu, ale nie wszyscy. A jeśli chcecie wiedzieć, kto z nami jest, to chodźcie. Przestań mieszać.
Czekam teraz na taksówkę na lotnisko. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, już jadę na lotnisko. Bardzo się cieszę, że lecę do Dubaju, do Kamila i Aminki. Myślę, że to będzie bardzo miła wycieczka.
Dobra, przeszedłem odprawę celną, teraz muszę znaleźć Gabi. Coś mi mówi, że ona gdzieś siedzi i pije kawę. <laughs> Jak zwykle. No to i Gabi. <laughs> Siema.
<laughs> Kawa!
No i proszę. <laughs> Zobacz, kto tu jest. <laughs> Kamil? Ty tutaj? Ale jak? To naprawdę ty? No dalej, indyjskie uściski, chłopaki. Kochani, Puzzle to młody kryptomiliarder. Jak duży jest twój... E... Kapitał. Tak, kapitał. Kryptomiliarder nie zdradza swojego kapitału. <laughs>
Wow! Wygląda super.
No ładnie. Dwa łóżka. Welcome to Atlantis. Mamy balkon, bardzo fajny. Kamera paruje, bo jest tak gorąco. Jest basen. Basen jest niesamowity. Już w nim pływałem.
Ja też.
Ogólnie to jesteśmy na palmie, na samym szczycie. Zmieniam skórkę. Teraz jestem Dylan. <laughs> No, mamy tutaj taką łazienkę. Można się umyć, no nie wiem. No różne rzeczy można robić. Bierzesz prysznic i możesz sobie popatrzeć na łóżka. Na łabędzie.
Miau. Miau.
Nie chcecie nam czegoś powiedzieć?
Otwórzmy to.
To moje, dawaj to.
To moje.
Zostaw to, to moje jest. Skąd macie tę torbę?
Dali nam to.
Kto?
Jakiś człowiek.
Ten mężczyzna nazywa się Gabi.
Gabi?
<laughs> Podoba ci się Dubaj?
Bardzo lubię Dubaj. Mam tu chyba więcej przyjaciół niż w domu.
A kim są twoi przyjaciele?
Sasza i jeszcze inni. <laughs>
Serwetka. Co jeszcze, Dusiu? Krem. Co to jest, Dusia? Jakaś piłka? <gasps> Teraz wiem.
Kto to?
Konik morski.
Dlaczego trzymasz to blisko mojej twarzy? To niby ja?
Dobra, idziemy na siłownię. Lecimy. Trochę poćwiczyć.
Widać po nas, że jesteśmy sportowcami.
Szczególnie po mnie. Tak więc dotarliśmy do restauracji Gordona Ramsaya. Puzzle dostał koktajl. Otwórz to. Ja nie zamawiałem. Dawaj, nie ściemniaj.
Ziomki, dotarliśmy do Dubai Mall i teraz szukamy czekolady dubajskiej.
Czekolada dubajska?
Dubajskiej czekolady.
<laughs> Tak, nasza misja jest super krótka, bo mamy tylko osiemnaście minut, żeby ją znaleźć.
Naprawdę?
Tak. A więc jest to super wyrafinowana czekolada o nazwie Fix. Wszyscy promują to na TikToku i Instagramie. Nawet nie wiem, co czyni ją tak wyjątkową. Dlaczego poszukiwania czekolady ustały? Bo okazuje się, że można ją zamówić tylko online. Chyba tak. No tak, po prostu. Za gotówkę, za dolary, za diamenty, za złoto. Nie da się tego kupić. Za brylanty po prostu się nie da. Trzeba zamówić ją online. Zobaczcie, kto idzie. Wow, a kim są ci panowie? Dlaczego wy... Dlaczego idziecie na śniadanie w szlafrokach?
A?
No, no, ciekawie to wygląda. To nasz protest za to, że musimy wcześniej wstawać.
A wy co, już nie śpicie?
Zobacz na nich, są w szlafrokach.
Widzę.
Obsługa łaźni.
Przepraszam, ale w restauracji nie można nosić szlafroków.
No problem.
Przepraszam.
Wiedzieliśmy, że tak będzie. Oboje powinniście zrobić to tak. Ha!
Ziomki, teraz jemy śniadanie, a potem idziemy popływać w akwaparku Atlantis. Już zaraz.
Piję herbatę, a Minka mówi, że źle ją pije. Jak należy pić herbatę?
Bierzesz ją i tak.
Oj, źle zrobiłam. Ziomki, wyobrażacie sobie? W hotelu Dubai Atlantis znajduje się akwarium, w którym można zobaczyć zwierzęta morskie. Żyją tu rekiny, płaszczki, a nawet gigantyczne żółwie. Wyobrażacie sobie? To prawdziwy podwodny świat. Cóż, ziomki, to nasz pierwszy dzień w Atlantis, a teraz dotarliśmy do parku wodnego i będziemy pływać i jeździć na zjeżdżalniach. Swoją drogą dali nam jeszcze o takie czapki. Fajne.
Gabi, a gdzie twoja czapka?
Kurczę, zostawiłam w pokoju.
W sumie to nic nowego. Dawajcie, wszyscy razem! Kikido w Dubaju!
Kikido w Dubaju!
Woohoo! Tak w ogóle to najstraszniejsza zjeżdżalnia. O tam, tam jest ta zjeżdżalnia. Zacznijmy od niej. Serio? Tak. A więc ta zjeżdżalnia, gdy ktoś stamtąd wyjeżdża, przejedzie obok rekinów, tu u dołu.
Obok czego się leci?
Obok rekinów!
Jechałam na tym.
No przyjeżdżasz obok rekinów w tunelu. Dobra, wszystko się wyjaśniło. To nie tutaj przejeżdżasz obok rekinów, o tutaj na dole. O tam, tylko tam, u góry. Spójrzcie, tam wszyscy zjeżdżają. I ten jest taki sam, jest super szybki. Myślę, że tam też są rekiny. No i dobra, idziemy na najstraszniejszą zjeżdżalnię. Gabi, boisz się?
Bardzo.
Gabi jest naprawdę przestraszona. Zmusiliśmy ją, żeby tu z nami przyszła.
Ja naprawdę bardzo się boję, chłopaki.
Ja tak naprawdę wcale się nie boję. Byłem tu rok wcześniej na urodziny i już tu jeździłem. Już wiem, jak to jest. Znam to uczucie. Wiem, czego się spodziewać, dlatego się nie boję.
Płyniemy w dół rzeki.
To jest jazda. Jazda, jazda, jazda.
Nie wiem, czy mnie widać, czy nie. Jestem chyba zbyt leniwa, żeby to sprawdzić.
<laughs> Dawaj!
Teraz przyszliśmy skoczyć z mostu prosto do wody.
Gotowa, Gabi?
Nie wiem, co tam jest. Nie widzę tego, więc nie mogę powiedzieć.
Jak będzie tam kawa, to wskoczy na głowę. Wyobraź sobie dużą kałużę kawy.
Nie, Gabi idzie pierwsza! Tak, Gabi pierwsza!
Nie, czemu?
Dawaj pierwsza. Kocham wszystkich subskrybentów. Lecimy! Zostawcie lajka i nara. Jedziemy! Gabi, trzymaj się! Gabi, trzymaj się! Aaaa! Aaaa! <laughs>
Ziomki, po długim, długim, długim pływaniu przyszliśmy do restauracji na bardzo pyszny posiłek. Chodźmy.
Jestem strasznie głodna, chodźmy.
Myślałem, że nas oszukałeś i chciałeś zapłacić za nasze zamówienie. A gdzie puzzle? Tam. Sorry, e, jak, jak, jak płacić e, tą kartą? O, tym czymś. Dusia. Cześć. Dusia, dokąd jedziemy? Jedziemy! Uhu, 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 uhu. Fajnie? Uuu, uhu. <laughs> No i jak ci się podobało? Troszkę się przewróciłaś, co?
Tak!
Dusia, papa. Papa. Uuu.
Kikido w Dubaju!
Kikido w Dubaju! No co, ziomeczki, dotarliśmy na plażę. Zrobimy sobie kilka fajnych fotek. Zobaczcie, jaki piękny widok. Popływamy, powygłupiamy się. Co, idziemy.
Ziomeczki, jedziemy do Dubai Mall. Jedziemy na zakupy. Gabi zaśpiewa nam piosenkę. Dawaj, Gabi, śpiewaj.
My love is alive, and so it begins. Foolishly laying my heart.
Nice voice.
Mogę jeszcze zaśpiewać.
<laughs>
Cześć!
<laughs> Idziemy...
Do Sephory.
Tak.
A chcę sobie kupić zestaw kosmetyków, który był i jest popularny na TikToku, więc czas na makijaż. Te róże Pixie, biorę je! Bardzo ich potrzebuję. O rety! Tato! Więc ziomki, kupiłam wszystko, wydałam dziewięćdziesiąt tysięcy, ale było warto. Pomaluję się tym wszystkim. Dziękuję, Sephora.
Jesteśmy w sklepie z okularami. Nie wiem, czy brać, czy nie. Nie widzę różnicy. Moim zdaniem są takie same. Które są lepsze, te czy te drugie? <laughs> Nie no, są stylowe. No dobra, ale co jak przyjdzie zima? Będę chodził w takich okularach? <laughs> Stary, kupujesz je na przyszłość, wiesz. Traktuj to jak inwestycję. Może później je sprzedasz. Jesteśmy w Louis Vuitton. Kamil chce kupić sobie pasek. Dobra, dawaj, spróbuj zgadnąć cenę tego paska. Zgadnąć cenę paska? Ta. Pięć tysięcy dolarów. Nie, no nie, nie aż tyle, ale cena adekwatna w sumie. Dobra, dwieście pięćdziesiąt dirhamów. dwieście pięćdziesiąt. Stary, ja, ja, ja już poznałem to życie. Następny zakup. Kolejny zakup to torba zapinana na zamek Barcelona Nike. Jeśli jesteś fanem Barcelony, daj lajka. Myślę, że mnóstwo jest takich osób. Byliśmy zmęczeni zakupami, to zdecydowaliśmy, że pójdziemy na lody. Robię sobie przerwę od zakupów.
Nie wydaję więcej. No chyba, że na jedzenie.
No, trochę było wydane.
<laughs> A teraz nasz cel. Wszędzie, gdzie pojedziemy, idziemy zobaczyć komputery i je przetestować. My siedzimy yy, w... przy kompach. Przy kompach. I co? W Dubaju. Przyjechaliśmy do Dubaju po to, żeby sobie pograć na kompach, a co? Cicho, wszyscy śpią. Jest piąta rano. A?
Szósta.
Siemanko, co tam u was?
Prawie.
Ruszamy na kolejną wycieczkę. Wychodzimy z hotelu, zamawiamy taksówkę i jedziemy do Abu Zabi. A właściwie to polecimy tam. No, no, wsiadajcie wszyscy. Jest okej? Jest. <laughs> Dawaj, młody, <laughs> uczniaku. Chodźcie wszyscy, papa. Pa.
I tak oto nasz vlog dobiegł końca. Ale nie żegnamy się, bo właśnie lecimy do innego kraju. A do jakiego? Dowiecie się w kolejnym vlogu. Dlatego koniecznie subskrybujcie nasz kanał i lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnego filmu. I wszystkim pa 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 pa!